W dzisiejszym filmie pokażę wam, co udało mi się stworzyć przez ostatnich kilka miesięcy na moim świecie Minecraft. Zostaw suba na kanale, żeby nie przegapić nowych filmów. Zobaczycie dzisiaj nowe farmy, projekt Gryfa, proces budowy wyspy grzybowej oraz wioskę w Endzie. Wszystkie projekty są wyjątkowe i każdy z nich zajął mi sporą ilość czasu. Dlatego już bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania.
Jeszcze tak tylko wtrącę, że do 25 marca w sklepie ljay.pl macie drop limitowany. Zapraszam, link w opisie.
Dzień dobry, siemanko, witam po tym krótkim intrze na moim świecie singla. Moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję wam rzeczy, które zmieniły się na tym świecie przez ostatnie, no tak 2 miesiące, maybe troszeczkę dłużej. Będzie troszeczkę timelapsów, będzie trochę opisywania. Lećmy więc zatem do pierwszej rzeczy, czyli do, moi drodzy, gryfa. Dokładnie tak, gryf jest taką najnowszą rzeczą, którą tutaj zrobiłem, ale myślę, że od tego sobie zaczniemy. Jeden z najtrudniejszych projektów, szczerze powiedziawszy, ostatnich tutaj miesięcy i w ogóle ever, kiedykolwiek, co zrobiłem w Minecraft. Także proszę bardzo, ogrywki teraz, gryfa, let's go. Jestem z niego zadowolony, powiem szczerze, bo naprawdę zajął mi dużą ilość czasu mimo wszystko. Dużo stresu miałem podczas jego tworzenia, ale wyszedł naprawdę fajnie. Przede wszystkim co zrobiłem dobrze, co będę ewentualnie praktykował w przyszłości. Starałem się, żeby nie był symetryczny, tak? Czyli zarówno skrzydła są, każde jest inaczej troszeczkę zrobione, każda tutaj jego powiedzmy tam łapa, szpony i tak dalej. Wszystko jest powiedzmy tak zrobione, żeby nie było to zbyt symetryczne, bo byłoby to 20 razy trudniejsze niż faktycznie było. Stwierdzam, że wyszło mi to całkiem ładnie, to możecie też ewentualnie dać znać w komentarzach. Gdzieś tam już na live'ach się ten gryf wiadomo przebijał, ale jeszcze, że tak powiem, go tak faktycznie nie pokazywałem w takiej całej okazałości, a stwierdzam, że wyszedł naprawdę ładnie. Jeszcze jedna rzecz oczywiście, która pozostała do zrobienia, to jak najbardziej podpisanie tegoż projektu, czym się zaraz oczywiście zajmiemy, tylko dajcie chwilę, skoczę na szybko do magazynu. Projekt, na który dość długo musiała czekać jedna osoba, za co oczywiście bardzo serdecznie przepraszam, ale to zresztą wielokrotnie mówiłem na live'ach. Koniec końców wyszedł lepiej niż się spodziewałem i jestem bardzo zadowolony i wydaje mi się, że dajmy ten znak tutaj. Why not? Dokładnie tak, pozdrawiam Dziubon serdecznie, mordeczko. Jeszcze raz sorka za zwłokę, ale jest wreszcie upragniony gryf. Proszę bardzo, gryf skończony. Mam nadzieję, że się podoba. Przejdźmy do kolejnych rzeczy, które powstały niedawno na save'ie. Nie są to jakoś super kozackie projekty, nie wiadomo co, ale myślę, że coś, co definitywnie uprościło mi i uprości w przyszłości życie. Mowa tutaj chociażby o farmach, które wam chyba nie pokazywałem z tego, co mi się wydaje. Czyli mamy tutaj oczywiście farmę drewna. Proszę bardzo, tutaj sobie leci TNT, tutaj jest poprzez pistony drewno wypychane i sobie mogę zbierać drewno.
Pełni automatycznie, stoję sobie tylko tak naprawdę w jednym miejscu i zasadzam te wszystkie farmy, to możecie sobie znaleźć po prostu na YouTube, bo ja szczerze powiedziawszy teraz nie pamiętam nawet kanałów, z których to faktycznie te poradniki były, ale wydaje mi się, że jak sobie wpiszecie tree farm i tak dalej, w większości, że tak powiem, tych farm macie u Shulkercrafta, więc tak czy inaczej jesteście w stanie, myślę sobie, na spokojnie znaleźć każdą z tych farm, które wam tutaj pokażę. Farma kamienia, czy tam, no tak, no kamienia, która chodziła dosłownie przez jeden czy dwa razy maksymalnie, nie wiem ile tam to zajęło, może pół godziny, godzinę i do dziś dzień skrzynie są tutaj dość mocno zapchane, pomimo tego, że jakby tutaj ja nie używałem tego kamienia, znaczy nie, użyłem kamienia trochę, trochę, nawet bardzo trochę, bo chyba 20 albo 30 shulkerów kamienia. No w każdym razie dalej jest tutaj dużo kamienia zapchane i tak na dobrą sprawę nie mam powodu włączać tej farmy, bo tworzy naprawdę dużą ilość kamienia na godzinę, tam chyba kilkadziesiąt coś tysięcy albo ponad 100 coś tysięcy, gdzie ja w statystykach, moi drodzy, mam to 57 tysięcy, więc no ogólnie tak, produktywna farma. I najnowszy, można by powiedzieć, nabytek mojego świata, czyli betoniarka. Betoniarka 2.0, bardzo fajna, bardzo szybka. W pewnym sensie nawet niezbyt trudna do zbudowania. Okej, było tutaj trochę kombinacji, ale też z poradnikiem sobie leciałem. I tutaj, jako że budowałem to niedawno, jestem prawie pewny, że był to poradnik Logical Geek Boya. Także możecie sobie wpisać Logical Geek Boy normalnie w YouTube i będziecie mogli znaleźć sobie właśnie tą farmę. Tutaj sobie przychodzimy, konkret sobie tutaj, że tak powiem, trzymamy prawy przycisk myszy, on jest tutaj wypychany, na dół spychany pistonami i również duplikator TNT, pyk, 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 sobie tutaj wysadza, wszystko sobie tutaj spływa później wodą, no i mamy dzięki temu tutaj później beton. Bardzo fajnie to wszystko działa, zresztą na ostatnim live'ie mogliście tego doświadczyć.
Uwaga, będzie głośno.
Da się głośniej? Tak. Tyle jeżeli chodzi o taki mój, można by powiedzieć, dystrykt farm. Wydaje mi się, że najpierw udamy się na Wyspę Grzybową. Dokładnie tak, moi drodzy, więc lecimy na Wyspę Grzybową, a kiedy ja będę zmierzał na Wyspę Grzybową, przed wami teraz wlatują timelapsy tworzenia Wyspy Grzybowej, albo właśnie tego, co tam powstało i tak dalej, i tak dalej.
I tak oto magicznym sposobem znajdujemy się na Wyspie Grzybowej, czyli w miejscu, które tworzyłem całkiem niedawno i jestem bardzo z niego zadowolony, z tej całej tutaj wysepki, z tego całego projektu, który mimo wszystko jeszcze nie jest skończony w 100%, ponieważ ja wam nie pokazuję, że o, siema, tu jest gotowy projekt, tu jest gotowy projekt, tylko bardziej pokazuję wam, co się zmieniło przez ostatnie miesiące na moim świecie. Dlatego ta Wyspa Grzybowa prawdopodobnie jeszcze będzie przechodziła jakieś zmiany w przyszłości, natomiast te najważniejsze rzeczy, które chciałem zrobić, czyli główne wejście, portal oraz właśnie, można powiedzieć, gwóźdź programu, gwóźdź wyspy, czyli wielki grzyb, również właśnie mogliście obserwować na timelapsie, jak powstawał. Wyspa Grzybowa imienia Jakub Monte, czyli również jeden z donatorów. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście kolorowe no, grzyby. Tutaj po prostu stwierdziłem, że ej, można by zamknąć malutkie beacony właśnie w tych grzybkach, no i dzięki temu powstał bardzo fajny efekt, że z praktycznie każdego tutaj muchomorka wystrzeliwuje się promień beacona. Nie ma tutaj żadnych efektów włączonych, po prostu są promienie beacona. Nie mam żadnego łóżeczka, więc teraz będzie troszeczkę tutaj ciemno, ale spokojnie, żadne złe moby nie powinny się tu zrespić. No i mamy wielgaśny grzyb, który swoją drogą stwierdzam, że bardzo, bardzo ładnie mi wyszedł. Tak jak mówię, jeszcze coś tutaj będzie można dorobić w przyszłości. Nie wiem jeszcze, co to by mogło być. Ewentualnie jak macie jakieś propozycje, dawajcie w komentarzach, bo ta wysepka jest taka fajna, skromna, malutka i można by coś tutaj jeszcze tak naprawdę dorobić. Nie chcę robić większej ilości dużych grzybów, to też mówiłem na live'ie. Tutaj oczywiście wiadomo, musi być efekt mgły, bo to jest bardzo ważna rzecz. Dzięki temu mamy tutaj tego grzyba tak fajnie odseparowanego od całej reszty wyspy. No i tak jak tutaj mogliście też widzieć, bądź teraz będziecie widzieć, to też kwestia tego, jak ja to zmontuję. Mamy tutaj na górze taką małą, można powiedzieć, sypialnię, tak, mamy jakiegoś ender chesta, mamy jakieś złote jabłuszko, łóżeczko i tak dalej. Właśnie swoją drogą mamy łóżeczko, ale może bym teraz tutaj nie spał. W takim razie lecimy do kolejnego miejsca, można by powiedzieć, chyba największego projektu dnia dzisiejszego i projektu, który też mi zajął jakąś część czasu, projektu, który jest częścią większego projektu, czyli Ender Hub Base'a. A mowa tutaj oczywiście o wiosce w Endzie, wiosce villagerów w Endzie, czyli wioska Endu, można by to tak nazwać ewentualnie.
Nie wspomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy i nie pokazałem wam tego, a propos innego Strongholda, gdzie stworzyłem też wreszcie po ponad roku tak naprawdę, to też pokazywałem na ostatnim live'ie, duplikator piasku, gravelu czy jakichś takich grawitacyjnych bloków budulcowych, których używam dość często i za każdym razem był niesamowity problem, żeby te wszystkie surowce tak naprawdę zbierać i wreszcie po ponad roku stwierdziłem, okej, dobra, proponowaliście mi nieraz, wreszcie się ugiąłem, powiedzmy, pod waszymi też tutaj prośbami i stworzyłem właśnie wreszcie duplikator piasku. Jestem z niego bardzo zadowolony, bo dzięki temu zaoszczędza mi ogromną, ogromną ilość czasu. I tutaj właśnie część, że tak powiem, tegoż właśnie mechanizmu, powiedzmy, do zbierania. I tutaj mamy, jak widzicie, piasek. Nie chciałem wam tutaj pokazywać tak naprawdę tego wszystkiego, chociaż osoby, które były na ostatnim live'ie i tak wiedzą, co tutaj powstało, czyli mamy, proszę mnie Messenger nie przeszkadzać. Tutaj osoby, które właśnie, mówię, śledzą live'y, są chyba najbardziej na bieżąco z tym wszystkim, co tutaj powstaje. To jest właśnie projekt EnderHub Base, a przypominam jeszcze, i zresztą był niedawno film odnośnie tworzenia efektu mgły właśnie w tym projekcie, do którego was odsyłam swoją drogą, bo bardzo fajny film wyszedł. Cały, powiedzmy, ten proces mieliście tutaj pokazany. No i mamy tutaj takie fajne wejście, tutaj się możemy udać i proszę bardzo, tu jest coś, co tworzyłem ostatnio na live'iku, czyli można powiedzieć taki, troszeczkę ma to związek z jakąś taką, wiecie, obcą cywilizacją, kosmitami i tak dalej. No ogólnie chciałem, żeby było to pomieszczenie ładne, a nad tym pomieszczeniem, czyli na tym następnym poziomie będzie magazyn, automatyczny magazyn. Tutaj są zrobione takie, można by powiedzieć, windy. Troszeczkę się tutaj posiłkowałem Subnautiką, z której właśnie jeszcze będę brał przykład, to też wam będę mógł pokazać swoją drogą, co tutaj się zmieniło. Mamy, proszę bardzo, fajnie wyglądającą windę, która nas prowadzi na górę i tutaj mamy takiego krzaczka netherowego, możemy sobie zeskoczyć. Też swoją drogą fajnie wygląda, taki, wiecie, taki magiczny, ale nie o tym, nie o tym, bo miałem wam pokazać wioskę i zaraz właśnie tutaj sobie zbijemy z tegoż miejsca, proszę bardzo, i jesteśmy, moi drodzy, sobie właśnie w tym momencie w wiosce villagerów. Wioska villagerów w Endzie. No jak to zobaczy ktoś, kto nie wie, że ja to zbudowałem w Endzie, no to sobie pomyśli, okej, no jest jakaś duża wioska, powiedzmy obudowana, widać dookoła sztucznie, że to jest w Endzie, no to tak naprawdę tylko wiecie wy, osoby, które tutaj śledzą tak naprawdę ten świat. Jestem bardzo zadowolony z tego projektu, ponieważ zajął mi naprawdę dużą ilość czasu, chociażby sam ten ratusz, który budowałem, no dobrych kilka godzin tak naprawdę, wyszedł bardzo, bardzo, bardzo ładnie. No i te wszystkie domki, które są oczywiście w tym samym jakby stylu, proces tego że tak powiem, budowania tych domków zajął trochę czas. Ogólnie możecie, że tak powiem, ocenić, jak wam się to wszystko podoba, to też będziecie mieli też dodatkowo te ogrywki, jak ja tutaj sobie mówię. Czy mi się wydaje, czy tutaj jakiś nowy Marzenko, jakby, co to za romansowanie w pracy? Halo? Przyłapałem ich, no widzisz, no i teraz się nie uwolnisz, bo tutaj są honey bloki, a na honey blokach villagerzy i w ogóle no my też za bardzo nie możemy skakać, więc to jest taki trik, jakbyście chcieli zatrzymać sobie villagera bez obudowywania go dookoła. Okej, pokażę wam tutaj jeszcze tylko pana prezesa, pana burmistrza i jest to oczywiście nie kto inny jak Jakub Monde. Jakieś golemy już się respią, wiadomo, bo już tutaj villagerzy sobie żyją, mają jakieś tam stacje robocze rozłożone, jakieś łóżeczka. Widzicie tutaj chmurki nawet sobie przelatują i przepiękny efekt mgły, który robi też przy okazji za takie troszeczkę niebo, a jeszcze przebijające się te pochodnie tworzą taki efekt, jakby tutaj było takie gwieździste niebo. Więc ogólnie myślę, że wygląda to całkiem spoko. I zajęło to naprawdę dużą ilość czasu, a to jeszcze nie koniec całego projektu EnderHub Base'a. Skoro wspomniałem o tej Subnautice, to udamy się teraz do najnowszego projektu, nad którym aktualnie zacząłem dopiero pracę. Przypadkowo żeśmy natrafili na tego Lush Cave'a, ale co nie zmienia faktu, że fajnie będzie go wam pokazać. Dlatego dajcie mi chwilę, zaraz się tam zobaczymy. Lecę i lecę i końca nie ma. O, dopiero teraz nam się kreuje tutaj portal, proszę bardzo. I tutaj myślę, że sobie w tym miejscu też zakończymy, bo już to jest ostatnia rzecz, którą chciałem wam aktualnie pokazać, które ostatnio powstały w ogóle na moim świecie. Całkiem długi ten materiał będzie swoją drogą, bo pomimo tego, że tutaj troszeczkę sobie pogadałem, tutaj troszeczkę jakieś tam timelapsy, przebitki będą, no to jednak chwilkę to trwa. Nie chcę myśleć, ile trwałby pokaz całego świata. O kurczę. Tu jest po prostu bardzo duży Lush Cave, bardzo ładnie wyglądający, natomiast tak był wygenerowany i niczym się on za bardzo tutaj nie wyróżnia, poza tym, że jest ogromna, fajna przestrzeń i troszeczkę tam lawy i tym podobnych rzeczy. Natomiast tutaj powstanie coś, co ma związek właśnie również z Subnautiką, czyli można by powiedzieć, będzie tutaj takie troszeczkę jakby Lost River. Bardzo fajna, ciekawa, tajemnicza przestrzeń z jakimiś takimi jeziorkami toksycznymi i tym podobnymi rzeczami. I właśnie tutaj w tym momencie widzicie pierwsze toksyczne jeziorka, które są obudowane. Oczywiście efekt mgły musi być jak najbardziej. No i też ciekawostka, że ściany są pokryte melonami, ponieważ jak widzicie, melony mają bardzo ciekawą taką teksturę, która sprawia, że wygląda to wszystko tak, powiedzmy, że bardziej toksycznie. No i takich jeziorek będzie tutaj kilka. Tu mamy jedno takie większe, tutaj mamy jedno takie mniejsze, jeszcze będzie tutaj na pewno to jedno, jeszcze jakieś tam sobie jedno zarysujemy i jedno jakieś takie największe, myślę, że też chciałbym tutaj walnąć, więc ogólnie będzie tego trochę. Tutaj mamy ogromny portal, który chciałbym jakoś ewentualnie obudować w formie takiej właśnie, tak jak to prekursorzy mieli swoje stacje badawcze, jakkolwiek to tam się nazywało. No i ogólnie jeszcze dużo tutaj projektów na tym świecie będzie, a aktualnie, tak dla ciekawskich, mamy dzień 3379 aktualnie na tym świecie, więc całkiem, całkiem nie najgorzej, patrząc na to, że gram na tym save'ie ponad rok i też mimo wszystko tworzę głównie na live'ach, na transmisjach na żywo, na które oczywiście serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że niedługo też będę w stanie wam nagrać jakąś kolejną odsłonę pokazania tego, co się tutaj zmieniło, ewentualnie właśnie w formie typowo odcinka, gdzie zajmiemy się jakimś projektem, chociażby stopki, których jeszcze kilka oczywiście mam zaplanowanych do zbudowania i fajnie byłoby się nimi zająć. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam podobał. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich projektach, który projekt podobał wam się z tych pokazanych najbardziej, ewentualnie który projekt ogólnie na tym save'ie podoba wam się najbardziej, jeżeli jesteście stałymi bywalcami live'ów. Odsyłam do subskrypcji kanału jak najbardziej, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, live'ami itd., itd. I widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim i pa pa!